Stanowski ostro podsumował rządy Donalda Tuska, jeśli chodzi o N F Z, i Nawrocki również dodał swoje trzy grosze. Były premier Ukrainy skazany za zdradę stanu. Co tam się dzieje? Następnie mocne słowa Anny Bryłki z Konfederacji. Czy faktycznie ma rację? A na koniec Visa i Mastercard podnoszą opłaty. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym jak co dzień macie najnowsze newsy z kraju i ze świata. Dzisiaj wiele uwagi poświęcimy szczytowi medycznemu organizowanemu przez prezydenta Karola Nawrockiego. Temat ten jest bardzo rozległy i wciąż się rozwija, dlatego tutaj możecie obejrzeć odcinek też na kanale A to Ciekawe, który szczegółowo omawia to zagadnienie. Link macie w opisie i przypiętym komentarzu. Tu mały fragment.
Pacjentów za zakładników i szantażować prezydenta Polski, żeby stanął przed rozwiązaniem czy cztery miliardy złotych, czy siedem i pół miliarda złotych. Tak z rozczarowaniem przyjmuję absencję na dzisiejszym spotkaniu minister zdrowia pani Jolanty Sobierańskiej-Grendy.
Tak jak przewidywałam, dzieje się i szczyt medyczny pana prezydenta Karola Nawrockiego został dużo lepiej przyjęty od wczorajszego szczytu premiera Donalda Tuska. Pojawiały się nawet teorie, że Tusk dlatego utajnił dzisiejsze posiedzenie Sejmu, by starać się w jakiś sposób zagłuszyć dzisiejsze przemówienie prezydenta. Nie wiem, czy to prawda, bo posiedzenie Sejmu jest tajne, ale jeśli tak, to wątpię, by to wyszło.
No i polecam wam go zobaczyć, bo jest naprawdę e, szczegółowy i dobrze zrozumiecie wtedy całą logikę tego procederu, o co tam właściwie chodzi. Zapraszam serdecznie, kanał A to Ciekawe, link w opisie, a teraz lećmy z pierwszym tematem.
Informacja pierwsza z dzisiaj. Dziennik Gazeta Prawna. Do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w całej Polsce czasowo zamkniętych zostanie kilkadziesiąt oddziałów szpitalnych, w tym głównie położniczo-ginekologicznych. Powodem są rosnące straty finansowe. Szpitale mają organizować punkty rodzenia przy szpitalnych oddziałach ratunkowych lub w izbach przyjęć. W ogóle to jest taki nowy pomysł, porodówki na sorach. Pani się tam położy i zacznie już rodzić, zaraz ktoś do pani przyjdzie. Tak, tak, tam, obok tego, co spadł z hulajnogi, obok tego, no, z rozbitą głową, tam pani się położy. Jak tam są jakieś skurcze już? Są? Pani zawoła, jak główka wyjdzie. O, o urodziła pani bez naszej pomocy, to świetnie, świetnie, bardzo dobrze pani sobie radzi. Do zobaczenia. No, mniej więcej tak to chyba miałoby wyglądać. Słuchajcie, młodzi ludzie, dobrze wam radzę. Żadnego bzykanka wiosną, bo może być z tego ciąża pod koniec roku. A wtedy nie ma kasy. I wtedy być może w korytarzu będzie trzeba robić.
Więc najlepiej wznowić zabawy łóżkowe w maju. Tak trzeba, niestety, no, kalendarzyk, ale kalendarzyk nie tylko po to, jak, żeby wiedzieć, kiedy zajść lub nie zajść w ciążę, tylko żeby wiedzieć, kiedy urodzić lub kiedy nie urodzić. Bo to w Polsce jest już sprawa krytyczna.
Sytuacja w Narodowym Funduszu Zdrowia jest tak wielkim absurdem, że ciężko to w normalny sposób skomentować. Rządzący nie pytają nas o zdanie, tylko sami zmuszają nas do płacenia składek zdrowotnych, które mają w teorii działać jako państwowe ubezpieczenie zdrowotne. Gdyby prywatna firma nagle odmówiła zapłacenia lub wykonania zabiegu, to moglibyśmy się z nią przynajmniej sądzić. A rząd może bezkarnie zbierać z nas haracz, nie dostarczając tego, do czego się zobowiązał. Tak bardzo się nas straszy sprywatyzowaniem N F Z u, a w praktyce i tak większość ludzi zmuszona jest do ubezpieczania się prywatnie, by jakoś skorzystać ze służby zdrowia. Naszym rządzącym jednak widocznie nie spieszy się z rozwiązaniem tego problemu, ponieważ nasza nowa minister zdrowia nie raczyła się nawet pojawić na szczycie medycznym organizowanym przez prezydenta. Ogólnie od czasu, od kiedy objęła stanowisko w sierpniu, schowała jakby głowę w piasek i unika mediów. I szczerze patrząc na to, jak wygląda sytuacja, to się kompletnie jej nie dziwię. Już w tym roku dziura w budżecie jest gigantyczna, a w następnym, mimo cięć, sytuacja raczej się nie polepszy. Sam prezydent Nawrocki wprost atakuje rząd, oskarżając premiera o szantaż, wykorzystywanie pacjentów jako zakładników i zmuszanie kancelarii prezydenta do ratowania sytuacji za ministerstwo, co też jest absurdalne. Tu może wam pokażę fragment z tego wystąpienia prezydenta.
Rząd, drodzy Państwo, chcę, żebyście to wiedzieli, czekał z tą ustawą do samego końca roku, żeby wziąć tym razem pacjentów za zakładników i szantażować prezydenta Polski, żeby stanął przed rozwiązaniem, czy cztery miliardy złotych, czy siedem i pół miliarda złotych. Takie rzeczy nie powinny się dziać. Konsekwentnie apeluję do pana premiera, żeby nie brać pacjentów za zakładników i służby zdrowia nie wrzucać do sporu politycznego. Ja
No i trochę chyba to właśnie tak e, wygląda. Rząd Tuska przez cały rok nie zrobił nic z dziurą w N F Z-cie. Pod koniec grudnia nagle wrzuca ustawę w trybie pilnym. Podpisz pan natychmiast, bo od pierwszego stycznia szpitale dziecięce przestaną leczyć raka i choroby rzadkie, a winny będzie prezydent. No, to nic innego jak szantaż i próba przerzucenia winy zamiast rozwiązania realnego problemu. Ale więcej o tym możecie zobaczyć w odcinku A to ciekawe. Link macie w opisie i przypiętym komentarzu, bo tam bardziej wgłębiliśmy się w ten temat i działania Nawrockiego, bo temat jest dużo większy. Link macie oczywiście w opisie i przypiętym komentarzu. Kanał A to ciekawe, koniecznie klikajcie, a my tymczasem lecimy dalej.
Я не придаю никакого значения заявлению этого Залужного, просто потому, что хозяева там американцы,
Były premier Ukrainy, Mykoła Azarow, został zaocznie skazany na piętnaście lat pozbawienia wolności z konfiskatą mienia. Wyrok dotyczy zdrady stanu i usprawiedliwiania rosyjskiej agresji przeciwko Ukrainie, o czym poinformowało w środę Biuro Ukraińskiego Prokuratora Generalnego. Sąd Rejonowy Dzielnicy Peczerskiej uznał byłego szefa rządu i jego asystentkę za winnych zarzucanych im czynów. Asystentka Azarowa, była urzędniczka z jednej z dzielnic Kijowa, została skazana na dziesięć lat więzienia również z konfiskatą mienia. Śledztwo wykazało, że wraz ze wspólniczką przygotowywała i publikowała na kanale Polityka w komunikatorze Telegram materiały zawierające antyukraińskie treści. Publikowano także zdjęcia przedstawiające skutki rosyjskich ataków na Ukrainę. Rozpowszechniano również wywiady, których Azarow udzielał rosyjskim mediom propagandowym. W rozmowach tych polityk usprawiedliwiał agresję Rosji i nazywał zbrodnie rosyjskich żołnierzy w podkijowskiej Buczy pokazówką. Biuro Prokuratora Generalnego przekazało, że Azarow regularnie rozpowszechnia antyukraińskie narracje w programach moskiewskich propagandystów. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy informuje, że Azarow, ukrywający się poza granicami kraju, aktywnie współpracuje z rosyjskimi służbami specjalnymi w celu prowadzenia działalności wywrotowej w interesie Kremla. Mykoła Azarow pełnił funkcję premiera Ukrainy w latach od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące czternastego roku w rządzie byłego prezydenta Ukrainy Wiktora Janukowycza. W dwa tysiące czternastym roku uciekł do Rosji.
связанные с ракетой, значит, попавшей в Польшу, на территорию Польши. Ну, посмотрите, как менял
Decyzja kijowskiego sądu o skazaniu byłego premiera na półtora dekady więzienia, choć medialnie nośna, w sferze faktów pozostaje polityczną wydmuszką. Mamy tu do czynienia z wyrokiem czysto symbolicznym, który z niemal stuprocentową pewnością nigdy nie zostanie wyegzekwowany. Skazany polityk, podobnie jak jego dawny pryncypał Wiktor Janukowycz, od lat przebywa pod bezpiecznym parasolem Kremla i tam najpewniej dożyje swoich dni. Trudno oprzeć się wrażeniu, że w obecnych realiach ten proces to nie tyle triumf sprawiedliwości, co pragmatyczna kalkulacja. Wydanie wyroku zaocznego służy przede wszystkim ostatecznemu spaleniu mostów i takiej prawnej eliminacji potencjalnych przeciwników politycznych, którzy mogliby kiedykolwiek aspirować do powrotu na scenę jako taka alternatywa. Jest to sygnał wysłany do wewnątrz, a nie realne uderzenie w rzekomego zdrajcę.
Na przykład ja uważam, że wprowadzenie Europejskiego Zielonego Ładu na przykład jest na korzyść dla Rosji, tak? Że wprost odwrotnie, że to von der Leyen, likwidując rolnictwo w Unii Europejskiej, daje przestrzeń dla produkcji rolnej na przykład w Rosji.
Mhm. Mhm.
Tak jest, czy tak nie jest? No, Coś w tym jest, tak?
Coś w tym jest.
No, więc, więc moim zdaniem to, to może odwróćmy trochę, trochę tą, tą, tą perspektywę i zobaczmy, że te konkretne polityki wpływają na to, że te biznesy jednak przenoszą się poza Unię Europejską. To, to jest Turcja, to jest Chiny, to są, to jest Rosja. Są państwa, które swobodnie mogą sobie tutaj z Unią Europejską bez żadnych problemów konkurować.
Żyjemy w czasach, gdzie polityczne etykiety stały się wygodną zasłoną dymną dla nieudolności. Stara maksyma mówi, by sądzić po owocach, a nie po deklaracjach i w obecnej sytuacji geopolitycznej jest to bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Dziś doszliśmy do niebezpiecznego absurdu, w którym każda merytoryczna krytyka korupcji na Ukrainie czy błędów w zarządzaniu pomocą bywa automatycznie stygmatyzowana jako prorosyjskość. To jest intelektualny szantaż mający zamknąć usta realistom. Tymczasem prawdziwy paradoks leży gdzie indziej. To właśnie środowiska najgłośniej szafujące oskarżeniami o agenturę często forsują na szczeblu unijnym decyzje, które w praktyce demolują europejski przemysł i konkurencyjność. Polityka dławiąca gospodarki państw członkowskich to w rzeczywistości gra do jednej bramki. Słaba deindustrializacja sprawia, że Europa, znaczy mocna deindustrializacja, słaba in, industrializacja sprawia, że Europa staje się nie, niesamowystarczalna i uzależniona od zewnętrznych zasobów. To jest wymarzony scenariusz dla wschodnich mocarstw, nie? Największym prezentem dla Kremla nie są krytyczne opinie publicystów, ale realne działania legislacyjne, które systemowo osłabiają potencjał Zachodu. Intencje polityków należy czytać zawsze ze wskaźników gospodarczych, a nie z płomiennych przemówień. Pamiętajcie.
Wybieramy język polski. Następnie wpisujemy kod PIN.
Wzrost opłat za wypłaty z bankomatów staje się faktem, ponieważ operatorzy kart płatniczych Visa i Mastercard zdecydowali się na przebudowę modelu rozliczeń z bankami. Zmiana ta wpłynie na codzienne zachowania milionów użytkowników, zarówno tych, którzy regularnie sięgają po gotówkę, jak i tych, którzy wypłacają ją okazjonalnie. Od lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wypłata tysiąca złotych kartą Mastercard będzie kosztować około trzech złotych, a kartą Visa dwa złote i dziewięćdziesiąt groszy. Podwyżki są związane ze zmianą mechanizmu naliczania opłat pobieranych od banków. Dotychczas Visa nakładała stałą opłatę w wysokości jednego złotego i trzydziestu groszy, niezależnie od wartości wypłaty.
Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Visa zacznie pobierać jeden złoty i dwadzieścia groszy plus zero przecinek siedemnaście procent wartości transakcji, natomiast Mastercard pobierze jeden złoty i dwadzieścia groszy plus zero przecinek osiemnaście procent wypłacanej sumy. Nowe stawki najbardziej dotkną wypłaty z bankomatów Euronet i Planet Cash, które obsługują około siedemdziesiąt procent wszystkich wypłat w Polsce. Prywatni operatorzy nie mają obowiązku utrzymywania darmowych wypłat, a banki często traktują korzystanie z ich urządzeń jako usługę dodatkową. W rezultacie to właśnie w tych miejscach klienci mogą najczęściej spotkać się z wyższymi prowizjami. Dla wielu klientów wybawieniem będą nadal własne bankomaty ich instytucji, ponieważ wypłaty w ich obrębie pozostają bezpłatne. Należy jednak pamiętać, że nie wszystkie konta gwarantują darmowy dostęp do całej sieci urządzeń banku, a niektóre oferty mają limity lub wyjątki. Warto uważniej czytać warunki umowy i orientować się, w których bankomatach faktycznie nie poniesiemy dodatkowych kosztów.
Największy nominał pięćset złotych, więc około dziesięć tysięcy jednorazowo możemy wpłacić do takiego wpłatomatu.
Informacje o drastycznych podwyżkach opłat za wypłaty z bankomatów to niestety fatalna wiadomość i jednocześnie gorzkie potwierdzenie moich wcześniejszych ostrzeżeń. Mamy do czynienia z klasycznym scenariuszem, w którym polityczna narracja zderza się z brutalną ścianą ekonomicznej rzeczywistości. Pamiętacie Państwo zapewnienia, że podatek bankowy i kolejne regulacje sektorowe obciążą wyłącznie wielki kapitał. Koszty zawsze spływają niestety w dół. Do najsłabszego ogniwa, czyli do klienta. Banki i operatorzy przyciśnięci daninami nie będą ciąć z własnych marż. Zamiast tego koszt obsługi gotówki zostaje bez skrupułów przerzucony na nasze barki. To, co w retoryce rządzących miało być uderzeniem w korporacje, w praktyce okazuje się kolejnym ukrytym podatkiem wyciąganym z kieszeni zwykłego Kowalskiego, który nie ma nawet już gdzie uciec. No i tym smutnym, ale niestety ważnym akcentem kończymy. Pamiętajcie, aby wbić na kanał A To Ciekawe, ponieważ ostatnie słowa Nawrockiego mogą poważnie namieszać w rządzie. Link macie w opisie i przypiętym komentarzu. Do zobaczenia na A To Ciekawe.
Sytuacja w N F Z jest tak bardzo patologiczna, że nawet ciężko mi to na spokojnie skomentować, bo bierze mnie po prostu silne wewnętrzne wkurwienie. Rządzący nie pytają nas o zdanie, tylko sami zmuszają nas do płacenia składek zdrowotnych, które mają w teorii działać jako państwowe ubezpieczenie zdrowotne. Ale zastanówmy się nad tym absurdem, gdyby prywatna firma nagle odmówiła zapłacenia odszkodowania lub wykonania zabiegu, za który regularnie płacicie,